Ej, ej. Tun, tun.
Dzięki P J M za nominowanie i mówimy tak, to jest czas młodych na zmartwychwstanie.
No więc co, ej, podejmiemy to wyzwanie i tym rapem ogłaszamy tylko jego panowanie.
Abba Youth Warszawa, dziewięć lat minęło, a my wciąż wierzymy, że to jest jego dzieło.
Czy nie widzisz, ziomek, co się dzieje w całym kraju? Mamy nowe młodzieżówki, młodzi z duchem jak na haju.
Stajemy ramię w ramię, nawet jeśli się nie znamy. Razem uwielbiamy, razem Polskę przemieniamy.
Jak Dawid Tymoteusz, weź to skumaj, człowieku. Niechaj nikt nie lekceważy naszego młodego wieku.
Bo kto Bogu tak na co dzień wciąż oddaje swe słabości, ma od Niego nowe życie, w radości i wolności.
Mówimy do Niego tato i mówimy także panie. dwudziesta trzydzieści to jest czas na rapowanie.
Wszędzie wokół wielkie cuda, czy coś może się nie udać? Z naszym Bogiem, naszym Abba, całe życie sprawa łatwa.
Bierzemy w dłoń mikrofon, my synowie córki króla, i nie ciągnie nas już wcale ta egipska cebula.
Nie zawsze jestem dobry, nie zawsze idealny, a i tak Holy Spirit przewiewa mnie jak halny.
Chrystus zmienił nasze życie, w sumie ciągle nas przemienia. Jezus wyrwał z ramion grzechu, wyratował od cierpienia.
Jak Dawid przed Goliatem przyjmuje Boże moce i żyje nieprzerwanie z mym Bogiem na sto procent.
Wszędzie wokół wielkie cuda, czy coś może się nie udać? Z naszym Bogiem, naszym Abba, całe życie sprawa łatwa.
Trzy, cztery.
O, <laughs> to był nasz Hot sixteen Challenge.
I rapowaliśmy w szczytnym celu.
Więc w opisie macie link, wbijamy i robimy przelewy.
A teraz przejdźmy do nominacji.
Nominacja numer jeden. Between Warszawa. Nominacja numer dwa. Góra Błogosławieństw Grębocin.
Na tym nie poprzestajemy i rodzinę Tarnowskich nominujemy.
Apelscy Family to nasza kolejna nominacja.
Ostatnia nominacja to ksiądz Darek.
Słyszymy się podczas kolejnej pandemii.